Halo, siema, Pajk z tej strony. Co tam u was? Nie było mnie miesiąc. Wytłumaczę za chwilę, dlaczego to zrobiłem. Gramy matchup Haven na Loch. Haven jest po naszej stronie, naszym oponentem jest Kondziu. Pozdrawiam oponenta, mam nadzieję, że mnie nie rozpieprzy w pierwsze 3 sekundy. Laszlo, curwa jebana, mnie prześladuje, ale jest z dwoma fajnymi bohaterami, których nie chciałbym aż tak za darmo oddawać. Więc raczej w pierwszym banie po prostu kopnę oponentowi Agbeta i Raelaga. Zorgal będzie opcjonalny. Druga do bana jeszcze poleci Ajaja z Eruiną. I wydaje mi się, że będzie całkiem spoko. A korzystając teraz z tego, że oponent banuje... Miałem sesję, zdałem sesję i w momencie, w którym wrzucałem ostatni odcinek miesiąc temu aż, który był to bodajże Orson, to z dnia na dzień moje słuchawki najzwyczajniej w świecie zrobiły I don't feel so good, Mr. Stark i się mikrofon po prostu popsuł. Nieważne co zrobiłem, jak kabelkiem się pobawiłem, co w ustawieniach zmieniłem, to po prostu mikrofon wydawał ten dźwięk tego przyjęcia zamówienia z McDonalda, te titu, titu, tit, titu, titu, tit. Po prostu nic nie dało się zrozumieć, nie było głosu, były po prostu te upośledzone dźwięki. Więc miałem bardzo długą przerwę, w ogóle od grania też. Nie nagrywałem, mało grałem. I najlepsze, co mi się w życiu stało, to... Jezus Maria, Witeczek, dopiero teraz zwróciłem na to uwagę, że mamy Vittorio. Specjalista od balisty, oponent ma Zorgala, tańsze, wzmocnione czary. I po prostu miałem dłuższą przerwę. Od areny zagrałem chyba w przeciągu tego miesiąca z 4 gry. Z czego one nie były... Nie, jedna była całkiem śmieszna, jak zagrałem Osira pod Summon z równowagą żywiołów i akurat trafiłem, że oponent grał Fenka i mu Fenka ukradłem, albo raczej sklonowałem. No, nie straciliście tak naprawdę wiele. Ja też nie straciłem, bo można powiedzieć, że po miesiącu niegrania można było wyjść z wprawy. Na szczęście ja wprawy nigdy nie miałem, więc nie ma na co narzekać. Dobra, co my mamy w tej gildii? Boska, Endu, Cleanse, świetnie, rozkład, slow, zarąbiście, jak na to patrzę, to już mi się nie chce na to patrzeć. Pod balachę nie zagramy, bo on gra z Orgalem, na pewno mi ją wysadzi w cholerę. Jak tam artefakty się trzymają? Tu jest całkiem gites, mimo że uszkadzamy sobie tą inicjatywę. Summon, summon, zignoruj. O. Dobra, żółta ścieżka wygląda, jakbym po prostu miał w niego wjechać. Atak, def, moral, ukraść... Co ja mogę mu ukraść? Odpalić haste'a na początku z ataku i liczyć na to, że to wystarczy. Bez Taekwondo i zwiazd. Łaska jak zawsze do robocia. Logę zignoruj. Verbunden weź. Kopen w dupen dla moralen. Poszukiwanie. Defik spoko.
Może wejdzie atak. O, Samon, tak jest! Zignoruj. Dawaj lepsze dowo. Dobra, ochrona. Verbunden. Lepszy def. Jest atak. Ale to będzie super bolid na powrót. Dobra, w sumie na powrót bierzemy taki nie za skomplikowany buildzik, żeby nie spieprzyć absolutnie nic. Taktyken machen. Destro! Zignoruj. Muszę mieć kontratak, żeby mieć to gówno, prawda? Prawda. No penis w dupę. To nie jest kontratak. Lepszy atak bym sobie zostawił. To zbija jeden. To też nie był kontratak. Zbijo jeden. I to jest kontratak. No dobra. Kleimy ten super skillowy bolid. Japidi. Szałek. Ekspertowo. Poproszę lepszy kontratak, bo chciałbym łaskę znaleźć. Mamy ekspert def. Jest witalność. Teraz łaska. No i super build zrobiony. 4, 12, 3, 4, czyli ukradnie mi smell power, czyli statystykę, którą by chciałem mieć, ale nic z tym nie zrobię. Nie mamy haste'a w ataku. Także bolid 10 na 10. Nasze szanse na wygraną tej gry wynoszą równe 0%. Co ja z tym zrobię? Absolutnie nic. Idziemy w podziemia. Chyba że będę faktycznie chciał szukać tego ekspert ataku na środku. Tylko czy mi się chce? Teoretycznie mógłbym zagrać full gambę. Czy dzisiaj jest wtorek? To jest bardzo ważne pytanie. Nie, jest niedziela. Kurwa. Fucking niedziela, man. Ech, dobra. Co ja mam level upa z tego? Mam dużo golda. Mogę niby pójść, skleić ten bolid do końca na środku. Jakby się nad tym głębiej zastanowić. Mam do tego pełne prawo. Ale poszedłbym po te artefakty. No bo te moje staty są takie o kant dupy trochę rozbij. W sensie defa będę miał dużo, ale co mi z defa, jeżeli oponent nie będzie we mnie wjeżdżał, tylko kastował Empowered Smele co chwilę. 30 combat stata, z czego 19 to def. No, średnio. Kary boskiej też nie ma. W sumie tą taktykę idziemy na środek wywalić i idziemy szukać kary boskiej. Trzeba to skleić. Oświecenie. Fuck your mother bastard. Szczęście. Fuck your mother bastard. Dobra, trzeba kopnąć w dupę to, trzeba kopnąć w dupę to. I trzeba kopnąć też w dupę to. Dobra. Raz. Dwa. I trzy. Dobra, i teraz muszę znaleźć tutaj expert trainera.
Jest. I teraz muszę wygrać w gambling, że dostanę tego zaziganego, że dostanę tą zaziganą karę boską. Bo haste'a oddawać... Będzie haste na dwie tury, teoretycznie mogę go oddać i jego... Dobra, wywalmy haste'a. Dobra, jest... O! Jest kara boska. I najzwyczajniej w świecie teraz... Wywalimy te trzy artefakty, które mamy w kieszeni i poszukamy masowego haste'a. No dobra. To jest tak zwany najskillowszy build na Havenie, jaki możecie zagrać. Najbardziej czadowy to build to nie jest, bo najbardziej czadowy bolid to lot na triple kontra u Duncana. Ale nie jesteśmy Duncanem, tylko Vittorio, który ma super przydatną pasywkę, której po prostu nie lubię w tej parze. Ua. Taktyki nie potrzebuję. Zadziałałaby tylko, gdyby oponent grał Wichura, a miałbym Serafa. Z taktyką i tak nic innego nie wiedzie poza czempionem i wtepanym fanatykiem i Serafem. Weźmy to ścierwo, może... A, nóż widelec, może oponent się nabierze. Jakieś robocie mieć trzeba, co nie? Nie. No i o to chodzi. Bla bla bla, bli bli bli, blu blu blu, hop, bli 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 bli. Dobra. Dobra, now very ważna kwestia. 4200, 5500, to jest 4, 9700, 5400. I mam tutaj do zrekrutowania jeszcze trzech, to jest 2,5, 50. Dobra, na pewno mogę tak zrobić. Tylko teraz pytanie, czy ja chcę szkolić więcej tych natyków. Dobra, na pewno bierzemy ciebie i na pewno bierzemy ich. Dobra, i teraz pytanie, debilu frajerze. I teraz ilu ja dam radę przeszkolić? Bo od momentu, w którym dodali więcej jednostek Havenowi, to ja już tego na pałę robić nie mogę. 1000 golda, 3800, dobra, da się. Ile jeszcze to jest? 3800. Ilu jeszcze mogę przeszkolić? 4. Nie, to chyba na pałę jednak dam radę co zrobić. A sprawdźmy. A nóż widelec kilku zostawię w domu. O, jednak na pałę mogę to zrobić.
Nieważne, jestem upośledzony. Dobra, bardzo klasyczne zestawienie. Witeczek, 18 level, 11 ataku, 20 defa. Będziemy mieli bardzo duży overcap morala przez łaskę, ale łaskę użyję, żeby znegować to, czyli negatywne 5 inicjatywy. Mamy super robocie o nazwie Łaska, przerzucanie triple kontrataku. Rzucamy jeszcze raz na jakiś czas boskie przewodnictwo. I co mogę powiedzieć? To jest świetny build, 10 na 10. Jeżeli to wygram, to jestem frajerem na farcie. Jazda biała gwiazda. Co się złego może stać? Co się może wydarzyć? Będzie miał 30 SP? Jasne, że nie. Ba. No jest magiczna loch, nie dziwi mnie to absolutnie. Zdziwiłoby mnie to, gdyby grał Combat Loch jako Zorgal. Nawet ja Zorgalem zagrałem pod magiczna Dung, co jest wstydem i hańbą dla mnie. Ale no co możesz zrobić, jak nic nie zrobisz? Dobra, zobaczmy, ile SP wykręcił tym Zorgalem. 20? O jepi. Dobra, jest oświecenie, jest talent magiczny, bo widać to po jego manie, że jest na pewno łysy plus mana regen albo ta tajemna doskonałość na 2 SP i 30 many. Minus 1 laka, dobra, co to może być? No to może być... Nie, ta tunika z ciała daje minus 1 morasek. Dobra, co się może złego wydarzyć? Rozpieprzy mnie? W sumie trochę może. Raz, dwa, trzy, cztery, na hipnozie i te... Kurwa, nie zagra hipnozy, uspokój się, głąbie kapuściany. Tylko zrobiłbym coś takiego. O, żeby w razie stania tutaj dużego unita mógł wjechać. I jesteśmy naprzeciwko tego. Pierścień inwalidy, coś tam na inicjatywę ma, chyba mały pierścień szybkości, bo widzę tutaj 8% inicjatywy dla smoka. O, nie zagrał lotnego, niesamowite! A, no tak, usunęli go. Ma defa? Nie ma defa, dobra, czyli będziemy się one-shotować na zmianę. Ja jego, on mniej i tak dalej, i tak dalej. Jaszczura się raczej nie rusza, mogę w nią za darmo spikować. Jak się ruszy, to będę absolutnie w szoku i nie będę wie... Fuck your kobieta, man. Halo, gdzie Moraz? Gra jest oszukana! No kurwa, przeczytał, że akurat w nią pojadę. Tak jest, fajna gameska. Patataj, patataj, patataj. Bez Morasa. Dobra, kasujemy mu pół hydry. Dobra, wszedł Moras, widzę to po inicjatywie. Łaska mi się nie opłaca, bo chcę ją skastować, kiedy gryf będzie na ziemi, żeby też dostał inicjatywę. Masz tutaj kontrę, mały. A nuż widelec może się sfokusuje na tobie.
Okej, gradzik. Całkiem mocno uderzył. Dobra, traci 4 hydry. 7! What? Ja zapomniałem, że to tyle robi, bo hydra jest tankowna. O! This kind of shoes. Taki buticki. O kurde, blaszken. Chyba wykorzystam sobie skosika w tym miejscu. Ty się ruszasz. Ty nic mi nie zaoferujesz. Ty się ruszyłeś przed chwilą. Chyba że stać go na boską. Ale czy on przeskoczy fanatyka? Trudno się wylosowało. Sprawdźmy. Nie, nie przeskoczy. Kusznika też nie przeskoczył Sadek. Dobra. Boom! Skosik! Tak jest! Boom! Całkiem średnio. Dobra, fuck your kusznik, man. Kto potrzebuje z was najbardziej boskiej? Gryf, który jest chuj wie dlaczego tak daleko. A, nie mamy boskiej, no tak, on ma prawkę. Jestem upośledzony, ale na szczęście jest mi to wybaczone. Amen. Kto z was chciałby skoczyć przed Snitara? Absolutnie nikt. Fuck my life, man. <laughs> Zbejtuj. Dobra, wpadł przed Chimkina. Jeżeli Chimkin nie zmoraluje, to będzie dobrze. Przecież nie, w sumie źle, źle, źle. Patrzcie, gdzie jest Snitar, a gdzie jest ten Zelota. Oj, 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 Dansa Huduro. Chimkinku jednak moraluj. Moraluj, Chimkinku! Kurna, nie przeskoczyłem. I tak nie przeskoczę. Tym gryfem, nawet jak rzucę tą łaskę. Dobra, -2. Fuck your Hydra, man. Dobra. Nie podoba mi się to, jak ta kobieta tutaj stoi. Wolałbym, żeby upadła. Jak stanę tutaj, to będzie musiał sobie gradem pociągnąć po jaszczurce, jeżeli będzie chciał trafić w te trzy staki. A jak będzie chciał pociągnąć tutaj gradem, no to chuj.
Jak walnę tak, to będzie musiał sobie smoka zabić, bo smok nie jest odporny na czary od lochu, bo one ignorują to. Dobra, dawaj płaskę. No i dobra, zobaczmy mi, co mi wybuchniesz. Oj, oj, oj. Akurat weakness. A, fireball, dobra. To było jakieś wyjście z tej sytuacji. Ma Ignite'a, nie ma Ignite'a, dobra. W co za darmo trafiasz? W absolutnie nic. Ty bezużyteczna kupościerwa. Brak Moraska, Sadek. Te dwa staki to olbrzymi problem. Laczek! Warto było spróbować. Dobra, no zostawi go, ale wieśniak go raczej odblokuje. Chyba to przegram, bo źle to zagrałem. Tak wewnętrznie to czuję, że to przegram. Ale ta suka tłucze. Ta hydra by się teraz zabić o archę musiała. Ale niestety tego nie zrobi. Bo to by mi mogło całkiem pomóc. Dobra, Divine Guidance na kaszlaka. I nie przeskoczył z Orgala. Fuck my life. Dobra, fuck this jaszczura, man. Czy ktoś ma na sobie mocnego jepsa? 6, 7. I tak bym tutaj walnął mocniej. Laczek? High rolka? Najgorsza rolka bez laczka. Oj, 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 oj. Może gryf dobije. Mimo że jest na osłabce. Pak! Ale zaboli. O! Proszę, dobij, bądź kolega. Noż nie wkurwiaj mnie. Oj, troszkę nie widzę tej gry. Bo tu cała krowa jeszcze tam stoi. Gnoju zasrany. Ajajajajaj, dansa kuduro. Laczek! Fuck my life. Okej. To było miłe, że tu wszedł laczek.
Moral! Shit. Pa, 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 pa. No dobra, no teraz moją nadzieją na wygranie tej gry jest praktycznie parobek. Tylko co ja tutaj mogę zaoferować sobie? Dobra! Balista kumpel. Balista to giga ziomo z zomo w tym momencie. Dobra, bylebyś zmoralował. Dobra, jest Morasek. To się może udać. Parobek raczej przyjmie na siebie z dwie implozje. Can win, can win. On ma jeszcze 3 staki do powalenia. I każdy musi zabijać pojedynczo. Can win, can win. To jest bitwa na one-shoty. Moja najmniej lubiana walka, jeżeli chodzi o arenę, ale niech będzie. Zaraz zobaczymy, czy moją zgubą będzie wzięcie szarego chłopka, który ma jeden speeda mniej, bo kiedyś przegrałem w ten sposób. Że szary parobek nie mógł nigdy krowy dogonić. Smoka wystarczy wyłapkować, więc mogę go ignorować dla mojego Vittorio. Tą krową trzeba się zająć. Haste niestety jest na Crossbowmanie, który dostał one-shota. Ale stoi i może mi dalej empatię ładować. To jest jego robota na tą walkę praktycznie. Najbardziej bym potrzebował teraz tego, żeby popełnił błąd i zaatakował mi smokiem Serafa. Bo wtedy triple kontrę by aktywował. Już to, że Hydrę tak stracił, było dla mnie dużą zaletą. Dobra, tragicznie się odbiło, lepiej dla mnie. Dobra, Morasek. Mały bohater narodowy. Oddał smoka. Wszystko ładuję teraz w krowę i wygrałem. Dobra, Boing. Nie dostanie od Chimkina, co prawda. Boing. Kill. Divine Guidance i win. UPGG. Dobra. Dobra. Jak zawsze emocjonalna walka. Przegrałem, wygrałem, wygrałem, przegrałem. Dobra, udało się. O, zbroja zapomnianego bohatera. Ale nie miał jakichś dupourywających artów. To naprawdę bardzo mocno mu siadł SP z oświecenia. No i talent magiczny też. Nie wiem w sumie teraz, jak tymi elfami grać, za wolne jest to zniszczenie na lobotomie. O, kolega trudne pytanie zadał. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie i witam jeszcze raz po przerwie. I mam nadzieję, że będziemy się widzieć na kolejnych odcinkach. Cześć!